Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Witam serdecznie tych, którzy być może dopiero odkrywają ten cudowny, niezrozumiały, dość trudny, ale fascynujący świat. Mam na imię Agata, prowadzę tutaj, jak sądzę, całkiem regularnie takie pogadanki perfumowe i chciałabym Państwa zachęcić do zareklamować może niejako cykl kolejnych pogadanek. To będą takie ogólnoperfumowe porady, bez wskazywania jako perfumy konkretne do używania, bez recenzowania perfum ważnych. Jeśli pojawią się perfumy, to jako przykład, jakoś, jakieś konkretne nazwy, bo wydaje mi się, że ciągle brakuje tej rzetelnej wiedzy perfumowej, takiej bazy. Być może jest to związane z tym, że to grono ludzi, którzy lubią perfumy, się poszerza, przybywają nowi. Zwróćcie Państwo uwagę, perfumy są już dostępne w popularnych sklepach typu, bez obrazy, tak użyję tego określenia, szwarc, mydło i powidło. Tych sklepów nie brakuje, dyskontów, gdzie, no powiedzmy, regał perfumowy się wzmacnia. No ostatnio odkryłam Action, taką sieć sklepów, w której rzeczywiście tych perfum jest naprawdę dużo. No i myślę, że ludzie coraz więcej słuchają, czytają o tych perfumach, chcą się czegoś tam dowiedzieć, bo no niewątpliwie nie brakuje w internetach takich żarliwych dyskusji na temat perfum. Generalnie ludzie szukają wiedzy. No jeśli trafiliście do mnie, to trafiliście bardzo, bardzo dobrze. Zajmuję się perfumami bardzo długo, napisałam kilka książek. No jak widać na załączonym obrazku, perfumy to moja ogromna pasja. Naprawdę już od wielu dekad. I oczywiście zaczęło się od fascynacji perfumami, ale to potem już tylko ewoluowało, ewoluowało i przyznam szczerze, ciągle ewoluuje. Ciągle trzeba tą wiedzę poszerzać, ponieważ świat perfum jest wiedzą tak szeroką, tak niezbadaną, że właściwie jedna osoba nie ogarnie tego tematu nawet w rok, czy dwa, czy pięć, nawet gdyby były jakieś takie studia perfumowe, bo to będzie historia sztuki, to kwestie związane po prostu ze sztukami wizualnymi, będzie kwestia chemii, czyli tego laboratorium, jak to coś powstaje, ale oczywiście na podstawie wiedzy pewnej chemicznej można wykreować coś, taki byt, jakim są perfumy, które no, osiągają status dzieła, po prostu kreacji artystycznej. Historia mody się tutaj kłania, bo pojawiają się nazwiska i znikają niestety też w świecie perfum, które są ściśle związane z modą. No, przeogromna, szeroka dyscyplina, dość lekceważona. Także ja tak sobie powolutku tutaj tą wiedzę popularyzuję. Zapraszam też do kupowania moich książek. Na razie jest dostępna jedna, niebawem będzie kolejna. Świat perfum jest dostępny na Allegro. Także witam serdecznie w moich skromnych progach i zapraszam Państwa na taki cykl pogadanek właśnie bazujących na tej bazie perfumowej. Może nieco porządkujący te rzeczy bardzo, bardzo oczywiste. A jednocześnie muszę na wstępie podziękować wszystkim tym, którzy mnie wspierają. To już jest naprawdę całkiem spore grono osób, które mnie wspierają poprzez te wszystkie narzędzia, które tutaj są dostępne na YouTubie. Wesprzyj, podziękuj. To jest taka świetna forma dla Państwa, bo jesteście anonimowi. Także no, to działa na troszeczkę innej zasadzie niż pewnie gdzieś tam jakieś wpłaty przez PayPal. Jestem za to bardzo wdzięczna.
Ale wracając do meritum, co mnie ostatnio zafrapowało? Oczywiście myślę, że tym pogadankom można nadać taki hashtag wącham ludzi. Wąchajcie też, razem ze mną, wąchajmy razem, piszcie w komentarzach, jakie macie obserwacje i przemyślenia. Kiedy się tych ludzi wącha, to naprawdę pojawia się dziesięć i tych samych woni. Rzadko się zdarza coś zupełnie innego. No i tak ostatnio spacerowałam gdzieś po różnych miejscach, no w różnych częściach Polski nawet. No i niestety ciągle czułam ostatnio La Vie Est Belle na przykład. Czy to jest jakaś kolejna opowieść o La Vie Est Belle? To ja nie wiem. To jest flakonik po perfumach La Vie Est Belle, jedna z jego edycji, bodajże Klat. No i jest tych edycji tego zapachu też całkiem sporo, więc jest w czym wybierać. No i oczywiście powstają tak zwane zamienniki i powstają perfumy inspirowane. Także ten zapach się przewija i ja ciągle nie umiem się z tym pogodzić, ponieważ perfum różnych, przeróżnych jest naprawdę bardzo dużo na rynku. Perfumiarze mówią, że rocznie powstaje tysiąc premier, więc wszystkie sieci odzieżowe, czy po prostu każdy, kto ma sklep, próbuje dzisiaj mieć własne perfumy. To jest właśnie przeogromna nisza z niezwykłym potencjałem. Oczywiście nisza to też oznacza perfumiarstwo takie trochę trudniejsze, ambitniejsze, które nie ma dostępu do tak szerokiej dystrybucji. No, czasem po prostu sygnowane nazwiskiem perfumiarza konkretnego, czyli kolejny ogromny obszar, gdzie tych premier jest całkiem sporo. No i na te tysiąc premier rocznie, a jak powiedzmy jestem tutaj na kanale, powiedzmy osiem lat już ponad, niedawno miałam piękną rocznicę, mam nadzieję, że do niej wrócę, ale nie udało mi się tego zrobić, ponieważ to się zbiegło z pewnymi tragicznymi wydarzeniami na świecie, więc tak na razie nie byłam w ogóle w stanie, w nastroju do świętowania. No i na te osiem tysięcy powiedzmy nowych produktów, które się pojawiło, idę gdzieś tam na zakupy, jadę na wycieczkę i czuję dziesięć tych samych zapachów. To są albo dwa dwanaście, albo dwa tysiące siedem. Zresztą zaraz sprawdzę. No, kochani miłośnicy perfum, zaglądnęłam do narzędzia, jakim jest Fragrantica. Szczerze Wam przy okazji polecam to narzędzie. No, dziesięć lat na rynku. To jest tak, jakbyście nosili krój spodni czy bluzki sprzed dziesięciu lat. No chyba nie, bo właśnie tak to działa. Świat perfum się wyróżnia, jest inny, inaczej tu wszystko funkcjonuje. Po prostu dziesięć lat to nie jest tak dużo dla perfum. A nowość, która powstanie i będzie tam zupełnie coś nowego, nie będzie to przetworzony akord, który już znamy, no ono bardzo długo się przebija, czasem nie jest w stanie się przebić, ponieważ powiedzmy jest jakaś pewna partia produktu i ona się już zestarzeje, jest do wyrzucenia. Także być może producent wtedy już zarzuci projekt. No ale wracając do La Vie Est Belle, skoro przy nim jestem, bo czułam go ostatnio wszędzie. I tak, byłam nad morzem kilka lat temu, trochę dłużej i tam tego La Vie Est Belle w Gdańsku czułam bardzo dużo i z tym powietrzem morskim ono bardzo ładnie rezonowało. Ale tutaj na południu Polski powiem Państwu, że znacznie gorzej. Perfumy są określane jako, już Wam tu więcej powiem coś na ten temat, Zapewne kwiatowe, ale już tak floral fruity, czyli kwiatowo-owocowe. Może tak, o rodzinach też Państwu opowiem, bo się narobiło tyle zamieszania związanego z rodzinami. Ludzie sobie wymyślają nazwy, więc dobrze, wrócę do tematu. Przypomnijcie mi kiedyś w komentarzach, że obiecałam, nie zrobiłam. Olivier Polge zrobił te perfumy. To jest ważny perfumiarz, bo w tej chwili pracuje dla Chanel. Zastąpił tam swojego ojca, Dominique Ropion, to jest pan. Widziałam jakieś materiały, że to końcówki żeńskie były dodawane w dalszej części. Dominique Ropion, bardzo utalentowany, skromny człowiek. I Anne Flipo. Bardzo lubię tą panią, to jest pani perfumiarz. Za wszystko, za perfumy, które zrobiła, ale jak spojrzycie na przykład na wywiady, których udzieliła gdzieś tam w internetach, to naprawdę chapeau bas, skromność i ona jest naprawdę taką stuprocentową paryżanką francuską. Nie wiem, czy pochodzi z Paryża, bo mówi się, że najlepszy perfumiarz i ten, któremu jest najłatwiej, to jest ten Grassoise bodajże. No muszę tą nazwę sprawdzić, ciągle zapominam. Czyli mieszkaniec Grasse, czyli powiedzmy pochodzący z Grasse. Ta trójka zrobiła perfumy, w których, jak pamiętam, był taki przekaz, że tam jest gruszka, czyli nuta słodka w nucie głowy, ale i czarna porzeczka, która się kojarzy jako nuta bardzo współczesna i tą czarną porzeczkę kocha Ameryka. Czarną porzeczkę znajdziecie jako opis, często na piramidach zapachowych jako owoce. No nie, to nie są owoce. To są te zrywane w lutym pączki porzeczki, one są przetwarzane właśnie. No, różnymi metodami przyjmuje się, że destylacją, ale chyba już nie z parą wodną, tylko jakąś substancją, która pozwala w niższych temperaturach te substancje lotne wychwytywać. Kto kiedykolwiek obserwował, czy miał możliwość obserwowania, jak wygląda proces destylacji alkoholu? No to, to wygląda tak, tylko nie ma tam alkoholu, a tylko woda, albo właśnie czasem się mówi o destylacji, no innymi technikami. No i w nucie serca są kwiaty. Jest irys, jest jaśmin. Coś tu mi się chowa, czyli coś białego, kwiat pomarańczy. No i oczywiście słodka baza, bo musi być. Pralinki, wanilia, ale słodkie byłoby za słodkie, więc słodkie jest zwykle w towarzystwie czegoś albo cierpkiego, albo gorzkiego, głównie cierpkiego ostatnio, czyli paczula. Paczula to jest taka roślinka, która można powiedzieć, że ma zapach zbliżony do kulek molowych, ale oczywiście w pewnych niewielkich ilościach w połączeniu ze słodkim wybrzmiewa zupełnie inaczej. Ten koncept wymyślił no i wprowadził do sprzedaży w dziewięćdziesiątym drugim roku perfumiarz Olivier Cresp.
W perfumach Angel. dziewięćdziesiąty drugi rok perfumy Angel, czy już trzydzieści lat na rynku. No i bób tonka. Bób tonka zwany fasolką tonka nie jest ani bobem, ani fasolką. To jest coś, co rośnie na drzewie i pachnie, nie wiem, czy kiedyś jedliście, piliście, czy pamiętacie takie kawy rozpuszczalne, moka, te, te cappuccino, cappuccino. To jest mniej więcej taki, jakbyście pili tą migdałową cappuccino. To jest taki klimat. No i ten, ten zapach po prostu rządzi wszędzie. Gdzie nie pójdziecie, można go i jego wariacje zobaczyć, nawet kupicie w Lidlu za dwadzieścia złotych. Moim zdaniem całkiem dobrej jakości, chociaż z oryginałem nic się nie równa i ja Wam zawsze radzę, jeśli chcecie zamiennik, oczywiście to jest produkt legalny, kupujcie, ale myślcie o tym, żeby mieć coś oryginalnego. Jednak, jeśli jednak jest to zapach bardzo modny, bierzcie flankery, czyli zobaczcie, to jest taka wersja, którą już widać we flakonie, że to jest coś innego. Także szukajcie wersji takich pobocznych, o tak bym to nazwała. Także, no i po, na koniec można powiedzieć, stawiam pytanie, tak troszkę inaczej ten film dzisiaj skonstruowałam. Dlaczego ludzie boją się perfum, nie, które nie są modne? Bo myślę, że boją się być y, ocenianymi i dla bezpieczeństwa sięgają po sprawdzone perfumy, a to jest duży błąd. O tym opowiem w osobnym filmie. Też mi przypomnijcie, jak zapomnę, bo ja mam milion pomysłów na perfumy. Naprawdę to jest moje życie, tak mogę powiedzieć. No myśli mam tym zaprzątnięte. Myślę, że to jest całkiem fajny sposób na niemyślenie o rzeczach trudnych. Więc uważam, że jest to duży błąd, jeśli pachniemy tak samo. Jeśli koleżanka tak samo pachnie, ja tak samo pachnę. Trzeba szukać nowych dróg, ale ludzie się tego boją. Dlaczego się tego boją? Bo boją się, co powie otoczenie. A co powie otoczenie, trudno przewidzieć, ponieważ wracam do tego, o czym mówiłam na początku. Jest to szeroka, skomplikowana, złożona, wielowątkowa dziedzina wiedzy, interdyscyplinarna po prostu. I niewielu jest specjalistów, którzy potrafią powiedzieć tak ex cathedra coś na temat perfum, ale też prawdą jest, że perfumy są takie trudno definiowalne i może być tak pewne pole, nie za duże, ale pole do interpretacji, także można jeden zapach zrozumieć, odebrać inaczej, ktoś odbierze inaczej, więc ludzie się tego boją, wolą coś sprawdzonego i to jest błąd. Także odkrywajcie, poszukujcie, możecie sięgać po perfumy starsze, ale one pachną inaczej, one są bardziej intensywne. Już nie można tak, takiego prysznica sobie robić, jak to robimy z mgiełkami, bo bardzo wielu miłośników, użytkowników perfum, którzy dzisiaj kupują perfumy, zaczynali od mgiełek i bardzo dobrze, bo one miały taką trwałość umiarkowaną. Powiedzmy, kiedy ktoś rano szedł do szkoły czy do pracy, bardzo młody, ktoś bardzo młody, no to po dwóch godzinach ten zapach już był taki bardziej stonowany. No to mniej więcej ten czas, kiedy się już powiedzmy przekracza progi, już jest w firmie czy w szkole, to po jakimś czasie już ten zapach jest taki bardzo, bardzo stonowany. Także myślę, że to jest strach. Strach przed tym, jak się zostanie ocenionym, co powie otoczenie, ale naprawdę nie wolno się tego bać. Idźcie do perfumerii i nie kupujcie perfum tak, jak się kupuje ubrania, Takie powiedzmy codzienne t-shirty, bo to jest profanacja po pierwsze, po drugie wtedy źle kupicie. Też czasem słyszałam takie głosy, mam kilkanaście flakonów perfum, z żadnego nie jestem zadowolona. Być może nie celebrowałaś kupowania perfum, po prostu trzeba to robić powoli i mierzcie wyżej trochę. Szukajcie coś naprawdę lepszego, droższego. Nie, wyobra- nie, puść, nie twórzcie w swojej głowie wyobrażenia o perfumach na podstawie taniego zamiennika, ponieważ on, one zwykle pachną dobrze w, w nucie głowy. Potem ten zapach już jest taki rozwodniony i pachnie tak, jak ma taki perfumowy wspólny mianownik, który łączy różne perfumy właśnie z zakresu tych, tego, tego segmentu rynkowego, jakim są tanie zamienniki. Także nie bójcie się opinii innych. Jeżeli ktoś jakoś negatywnie się o waszych perfumach wyraża, to nie dlatego, że się na tym zna, tylko po prostu Krzysiak chciałby was, nie wiem, podszczypać, coś tam powiedzieć, więc także perfumy są wtedy pretekstem. Natomiast bardzo, bardzo serdecznie was zachęcam do tego, żebyście właśnie szukali czegoś nowego. Ludzie zaczną was doceniać za wasze perfumy, ale nie od razu. Generalnie takie komplementy, że powiedzmy spotykacie kogoś pierwszy raz i ten ktoś Was od razu za te, za te perfumy chwali. Wcale nie muszą być dobre komplementy. Ja wręcz uważam, że one są mało wartościowe, ponieważ ten ktoś po prostu rozpoznał woń, którą gdzieś tam ma w otoczeniu. Nie spodobały mu się wasze perfumy, tylko po prostu coś mu się przypomniało, co mu się kojarzy. I fajnie by było, żeby wasze perfumy się kojarzyły z wami, a nie z kimś. To tyle. Moje pogadanki zapraszam na kolejne. Będą przydługie, będą może trochę nudne, ale może miło spędzicie czas. Zapraszam do klikania, lajkowania, wiecie co tam robić. To podobno wspiera moją pracę, mam taką nadzieję. No niektórzy nawet piszą po kilka komentarzy pod filmem, bo to tak działają algorytmy, że YouTube nie widzi, że tam powiedzmy jedna osoba napisała trzy komentarze, tylko YouTube widzi trzy komentarze, więc to tam podnosi. Jak chcecie, możecie tak zrobić, nie musicie. Nie to jest celem mojego kanału, żeby bić jakieś rekordy stachanowskie, normy, przekraczać stachanowskie normy. Także kochani, jeszcze raz dziękuję za uwagę, wszystkiego pachnącego. Jeśli macie jakieś pytania o konkretne perfumy, albo ogólnie pytania około perfumowe, to piszcie, bo ja bardzo często robię filmy na podstawie właśnie takich pytań. Dziękuję, wszystkiego pachnącego, pa pa!